Ten kto niszczy i wycina, zasługuje na kryminał. Ten kto niszczy i wycina, zasługuje na kryminał. Ten kto niszczy i wycina, zasługuje na kryminał.
Kocham puszczę! Łódź kocha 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 puszczę! Nie oddamy! Czyste puszczy nie oddamy! My się nigdy nie poddamy! Czyste puszczy nie oddamy! Szkodnik wszystko! Niszczy wszystko! Szkodnik wszystko! Niszczy wszystko! Szkodnik wszystko! Niszczy wszystko!
Kto nie skacze, ten jest szyszką! Kto nie skacze, ten jest szyszką!
Kochani, to my teraz zapraszamy doktora Tomasza
Bardzo mi miło, że zostałem zaproszony przez organizatorów
Do mikrofonu!
marszu, by powiedzieć parę słów na temat tego, co dzieje się obecnie w Puszczy Białowieskiej. Ja od paru dziesięciu już lat, no może około 30, w sposób dosyć świadomie śledzę to, co dzieje się wokół Puszczy Białowieskiej. No i z przykrością trzeba powiedzieć, że to nie jest problem nowy. Ale ten problem Puszczy Białowieskiej nabrał naprawdę niesamowitego nowego wymiaru, ponieważ dzisiaj, nigdy do tej pory przynajmniej się to nie zdarzyło, żeby w tak powiedzmy pełen ignorancji albo pełen cynizmu sposób zupełnie negować jakiekolwiek argumenty kierowane przez bardzo różne środowiska, bo nie tylko przez środowisko osób, które dosyć po amatorsku zajmują się ochroną przyrody, ale także przez środowiska naukowe. Sami Państwo doskonale wiecie, przynajmniej niektórzy, którzy śledzą to, co dzieje się w Puszczy Białowieskiej, że parę dni temu, czy paręnaście dni temu nie dopuszczono właśnie przedstawicieli środowiska naukowego do tego, żeby na własne oczy przekonali się, co dzieje się w Puszczy Białowieskiej. Pora myślę powiedzieć być może to, co wszyscy wiedzą. Dlaczego należy chronić Puszczę Białowieską? Co wydaje się rzeczą niepojętą na przykład dla obecnego ministra Szyszko, którego można by Sarumanem nazwać. Otóż minister Saruman nie wie, że to jest jedyny, ostatni niżowy las w Europie, który posiada cechy naturalne. To, że on posiada cechy naturalne, to nie znaczy, że nie mogło być tam jakiejkolwiek ingerencji człowieka. Ona była, pewnie, ale była ona na poziomie nieporównywalnym z jakimkolwiek innym kompleksem leśnym niżowym w Europie. Mnie oczywiście z racji mojego zawodu, ja jestem ornitologiem, najbliższe są ptaki i pewnie najwięcej na ich temat mógłbym powiedzieć. I tutaj muszę Państwu powiedzieć, że Puszcza Białowieska jest w naszym kraju najważniejszym miejscem występowania kilku gatunków dzięciołów, kilku gatunków sów, Ale to nie jest pewnie nawet najważniejsze. Najważniejsze to jest to, że Puszcza Białowieska jest siedliskiem życia dziesiątek tysięcy gatunków różnych, bardzo różnych organizmów. Te stosunki biocenotyczne, jak to się naukowo mówi, są naprawdę jedyne w swoim rodzaju. Nie ma miejsca w Polsce i pewnie w Europie na niżu, gdzie tych gatunków byłoby aż tak wiele w stosunku do tego, ile kiedyś było. Na terenie Puszczy Białowieskiej, poza jakimś tam niewielkim fragmentem, który wydzielony jest jako park narodowy, gospodarują lasy państwowe. Leśnicy, którzy pracują w lasach państwowych, pewnie nieraz nie do końca podzielają poglądy naukowe, tak to nazwijmy, szefostwa Lasów Państwowych czy ministerstwa.
Które wiąże się z naszą tradycją, z naszą kulturą, które jest częścią nas wszystkich. Dlatego mamy moralny obowiązek, żeby ją chronić, żeby nie dopuścić do wycinki i nie żeby chronić ją przed kornikiem, bo kornik puszczy był, będzie i to jest część naturalnego procesu. Mamy obowiązek chronić ją przed ministrem szkodnikiem, który chce ją zmienić w plantację leśną. W Polsce mamy mnóstwo plantacji leśnych, w których drzewa przerabia się na deski i na zapałki. Puszcza nie jest takim lasem i nigdy nie powinna być i my nie możemy do tego dopuścić. Kilkanaście lat temu już Czesław Miłosz pisał o puszczy, że rozbierać ją na deski i na zapałki to tak jak przerabiać Wawel na cegły, jak sprzedawać Wawel na cegły, na surowiec budowlany. Nie możemy pozwolić, żeby to się działo. Jesteśmy związani z puszczą przez właśnie te wieki historii, które nie były wiekami tylko i wyłącznie wycinki, były wiekami ochrony, były wiekami czynienia z puszczy takiego sanktuarium przyrody, w którym wszystkie procesy mogą postępować, w którym zarówno kornik, dzięcioł, żubr, wilk znajdą swoje miejsce i w którym nie będzie tak, że przyjdzie człowiek i będzie uważał się za pana tego lasu, będzie się uważał za kogoś, kto może mówić, co jest dobre, a co złe, co jest